One Man Show. Cześć, witam serdecznie. Na dzień dobry, już jestem rozbawiony, bo wszedł Karol i mówi, ogólnie rzecz biorąc, wczoraj po odcinku miałeś same hejty. Ja tak sobie pomyślałem, no wreszcie odżyliście, bo ja już myślałem, co ostatnio było, że w ogóle nikt się łaskawie nie popisał, żeby mi naubliżać, czy mnie opluć. A mówię, nie wiem, śpią ci ludzie, na wakacje wyjechali. No w każdym razie, no wiecie, co ja na te wszystkie hejty. Mogę wam odpowiedzieć to, co są takie 4 litery, a kończy się na policji, tak? Czyli bez policji, ale te 3 litery to sobie możecie przestudiować, tylko do hejterów jest. Ale żyjcie sobie, żyjcie zdrowo. Dobra, lecimy sobie po gazetkach. Oczywiście jest coś sportowego na pierwszej stronie Superaka i oczywiście nie jest to zapowiedź jutrzejszego meczu Lecha. W ogóle o meczu Lecha to nie ma nic w całej gazecie. Natomiast jest, słuchajcie, tak. Podobno to tylko interesy. Mąż Kaczyński z byłą żoną Boruca. Z byłą żoną Boruca to jest nawet ciekawe, zaciekawiło mnie to nieco, dlatego że to taki był słynny rozwód i tego, zaraz po narodzeniu syna. No i tak jak patrzę, tak, no nie, wiecie, że lubię się znęcać nad kobietami, ale jak patrzę na tę dziewczyninę, to myślę, że Boruc bardzo dobrze zrobił. No, taki trochę nos garbaty, na ręku pretensjonalny taki sikor złoty i tego. No i siedzi tu w restauracji z tym mężem Kaczyński, co to z nią się 2 lata rozwodzi. Mówimy o Kaczyńskiej młodej, córce Lecha Kaczyńskiego. No i dojdziemy do tego, co oni robią. Słuchajcie, Monika Jaruzelska napisała ta, co wczoraj na Golasa, żeśmy ją podziwiali, że <laughs> napisała list do redakcji i napisała tak. Ona jest do ojca zresztą bardzo podobna, co świadczy o tym, że w urodzie przewyższa tą byłą żonę Boruca. W każdym razie wyrazy głębokiego współczucia dla ukrytego w głębokich zaroślach kąsanego przez gzy fotoreportera. Tyle godzin tylko po to, aby sfotografować pośladki starszej pani. Życzę Super Expressowi młodszych i atrakcyjniejszych modelek, które chętnie same zapozują. W każdym razie na pewno to jeszcze będzie rozprawa w sądzie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie, <laughs> śmieszny Jurek Wasiukiewicz, że stado dzików na łączce i jeden mówi tak, dzik. Młodsi z was mogą tego nie pamiętać, ale lata temu siał postrach w naszym lesie niejaki Bronek. Wieść niesie, że właśnie wraca. No bo Bronek wraca. Dobra, słuchajcie, wszystko jest śmieszne. Najśmieszniejsze jest to, że strażnicy miejscy chcą przechodzić szybciej na emeryturę i bardzo ładnie pisze tu naczelny <laughs> Naczelny pisze, to ostatnie zdanie śliczne. A na słońcu, no chodzi o to, że muszą ciężko pracować, jednak on jest za tym, żeby zapierdalali, a nie starsze panie ze szczypiorkiem ganiali i tak dalej, i tak dalej, ale na koniec ostatnie zdanie jest takie. A na słońcu proszę chodzić w czapkach. <laughs> No wiadomo, że chodzili bez czapek i się trochę biedni przegrzali. No w każdym razie tu jest jeszcze dalszy serial z tą Kasią od Boruca. No i tak widzę taka ta torebka Louis Vuitton, piękna, w taką pepitkę, ale pewnie podrabiana jak wszystko, co tam pochodzi tego. No handluje ona w każdym razie nieruchomościami i tak wygląda, że dobrze te interesy prowadzi. Całe, całe szczęście i niech tak dalej będzie. W każdym razie szkoda, że o sporcie tylko przy takich okazjach. Ale tak a propos, jak była żona, to może sobie robić co chce. Mnie na przykład w ogóle nie interesuje, co robi moja była żona. Proszę, Bill Cosby, 35 kobiet oskarżyły go o gwałty, pokazały swoje twarze, bo on je podobno usypiał i wtedy je tam dmuchał. I on się nieopatrznie, ja mówię nieopatrznie, przyznał z 10 lat temu w czasie jakiegoś przesłuchania i teraz już kolejne szanse, bo ma parę groszy, a w Stanach jest coś takiego, że jak masz forsę, to cię natychmiast zaskarży 500 osób, które ty nawet na oczy nie widziałeś. Aktorzy w Hollywood, gdzie tam jak bywałem, to musieli jeździć w samochodach z przyciemnianymi szybami, żeby ich w ogóle nie było widać, bo jak tylko, nie daj Boże, taki samochód potrącił zderzakiem jakiś inny samochód, to natychmiast okazywało się, jeżeli to był znany aktor, że kierowca tamtego doznał wstrząśnienia mózgu i nie może już nigdy w życiu pracować i potrzebuje, ale jest gotów wycofać oskarżenie za rynkową cenę 10 milionów dolarów. Także ten Bill Cosby wpadł jak śliwka w kompot, niestety, i koniec. Doda będzie was odchudzać, to ma ten związek ze sportem, jak dobrze wiecie, wcześniej odchudzał ją Radek Majdan, jak to oni mówili, że tam dochodzą do kilkuset stosunków w ciągu nocy. Pewnie dlatego w Radkowi wszystkie włosy wypadły. Musiał sobie przeszczepić. No w każdym razie Doda będzie odchudzać. Ja wam tylko powiem, że spotkałem ją u fryzjera i poznałem ją tylko po głosie, mianowicie tak to jakaś była jakaś starsza pani obok, jakaś tłustawa, mała, taka drobna, niepodobna w ogóle. I gdyby nie to, że się odezwała tym swoim głosikiem, to już dosyć, już dosyć, więc gdyby nie to, to nawet nie kumał, o kogo chodzi. Dobra, i doszliśmy sobie do sportu. Już nie wierzą w odnalezienie Olka. To chodzi o to, wiecie, jak na stadionie by kogoś zabili, to by zamknęli stadiony wszystkie, a tu kolejny w tym roku nam padł w Himalajach.
Tego nawet nie szukali. Co ciekawe, był z kolegą. Kolega się znalazł, a on się nie znalazł. I tak pomyślałem sobie, czy takie wypadki bada policja, bo teoretycznie, tak wyobraźmy sobie sytuację autora kryminałów, że można pójść z kolegą w Himalaje, tam go pokłócić się z nim, zabić go, wrzucić w przepaść, zejść na dół, powiedzieć, że zaginął gdzieś po drodze, odtąd los jego jest nieznany. Przecież to jest jakieś w ogóle... Ja chciałem powiedzieć bezprawie, ale to nie jest bezprawie, no bezprawie, skoro prawo nie funkcjonuje, ale że po prostu ktoś tam podejmuje decyzję, ktoś, kto nie jest rodziną, nikim i tak dalej, i tak dalej, na przykład o zaprzestaniu poszukiwań. Akurat w tym wypadku tak się stało. Bez sensu. Bardzo ładnie napisał Miś Listkiewicz, komentarzyk. I muszę już wam czytać. Dziwią reakcje po odpadnięciu połowy polskich klubów już w lipcowej fazie pucharów. Trener Śląska jest zadowolony, gdyż doświadczenie z batów od Szwedów przydadzą się w rozgrywkach ligowych. Na Podbeskidzie i Korona jak znalazł. W Białymstoku z kolei zameldowano wykonanie zadania polegającego na pokonaniu zespołu pieśni i tańca z Litwy. Biedna jak mysz kościelna po ataku europejskich banksterów na cypryjskie banki Omonia przedstawiana jest na Podlasiu jak Barcelona. Już następna runda zweryfikuje tę opinię. Dobrze, że chociaż eksportowy duet Lech i Legia nie robi sobie jaj z ludzi. I dodaję tutaj misio, jak na razie, <laughs> jak na razie, pamiętajcie, jutro to się może już jutro i pojutrze to się może naprawdę pozmieniać. <clears throat> Co my tutaj mamy ciekawego jeszcze w sporcie? Gmitruk rezygnuje z trenowania Adamka. Gmitruk to taki trener, Adamek przylatuje na walkę z Saletą i słuchajcie sobie ten, ale przyleciał z trenerem. No i ten Gmitruk dobrze powiedział, że nie może stać w jego narożniku, no bo słuchajcie, tam miejsca zabraknie, bo musi być tak, poza trenerami to dobrze jeszcze jak jest ten Catman, ten co skleja te łuki brwiowe, no to tam by po prostu to musi ten Adamek w tym narożniku siedzieć, na tym zydelku, no to ja sobie nie wyobrażam, tam by musiało z 8 osób stanąć. No więc dobrze, że Gmitruk, który jak wiadomo ma serce sztuczne, wszystko ma sztuczne, powymieniane, to całe szczęście, że się w porę wycofał. I smutna wiadomość, naprawdę smutna, taka trochę pouczająca. Nie chcą, kogo mogą nie chcieć? Nie, że nie, mnie nie chcą, to wiadomo. Nie chcą Szukały. Obrońca Łukasz Szukała, to nasz reprezentant, tak przypomnę. Znalazł się na liście transferowej Al-Ittihad, bo nowy trener Laszlo Boloni nie widzi dla niego miejsca w zespole. Patrzy na Wałka widzi, a Boloni nie widzi. Tego Boloniego to pamiętam, bo kiedyś świetnie w piłkę grał, w pomocy zresztą.
Polak trafił do arabskiego klubu w styczniu. No to patrzcie, trafił w styczniu, teraz mamy, co mamy, lipiec, tak? Czyli pół roku się utrzymał chłopina na posadzie. A tak chwalił i tak opowiadał, że on tam, czego on tam w tej Arabii jeszcze nie zarobi. No już nie zarobisz, chłopie, nic, bo się po arabsku nie dogadasz po prostu. Mimo że kontrakt szukał jest ważny do czerwca 2017 roku. No to ci tam powiedzą, że jest ważny, ale jest nieważny i co mu zrobisz, tak? Jak w tym misiu jest ten szatniarz, tak? I co mi pan zrobi, no? Nie mam krawata, czy nie mam numerka, już nie pamiętam, czy kurtki nie mam, czy płaszcza. I co mi zrobisz? Prezes pozdrawia z wakacji. Słuchajcie, jest takie zdjęcie. Nawet pokażę, bo to fajne. Zibi Boniek, a na grzbiecie ma jednego wnuczka, a tamten wnuczek ma na grzbiecie jeszcze jednego wnuczka. No i <clears throat> jeżeli ja tak sobie patrzę na to zdjęcie i porównuję ze sobą, no to Zibi tu w ogóle nie wygląda na dziadka, w ogóle. Wygląda po prostu na wysportowanego gościa. No ja to tylko sierota jestem. No i tutaj opowiada Zibi, że mój wnuk Mateo lepiej porusza się po boisku, ma lepszą koordynację ruchową niż Anglik Andy Carroll. Będę musiał zobaczyć, jak ten Andy Carroll ma koordynację, ale rozumiem, że to jakiś żarcik. No jedyne, co mi się z tymi wnukami Zibiego nie podoba, to że rozmawia z nimi po włosku po prostu, a mógłby rozmawiać po włosku w poniedziałki, a we wtorki po polsku. No bo szkoda, żeby dzieciaki nie znały jednego języka więcej, a przecież można i mówić i tak, i śmak, i jeszcze po angielsku. Ale dobra, Julia, o Julia, słuchajcie, 9 lat bez staniczka się opala. No to Zibi, Zibi, trzeba uważać. No i dobra, nowo romans Szczęsnego. Widzicie, Szczęsny już szalik chromy, już kocha. To jest, właśnie ci piłkarze to oni tak szalenie, szalenie łatwo wszystko zmieniają. I jak to się mówi, jak trzeba będzie, to on jeszcze pocałuje flagę Dolcanu ząbki. Kapitalne zdjęcie. To superak ma te, na górze jest takie zdjęcie. Ja postaram się na snapa, żeby Karol je ładnie z bliska sfotografował. Genialne zdjęcie pokazuje niestety, jaka <laughs> ta piłka jest demolująca czasami. I fajne wspomnienie Dudka z Armenii, jak Dudek był reprezentantem Polski jeszcze i pojechali do Armenii, tam jakiś ze Świrem, czyli Świerczewskim, czekali na kontrolę dopingową, jakiś miejscowy piłkarz cały czas ich straszył, że cało nie wyjadą. No i Dudek mówi, że Świr chciał wyjść na solówkę. No i przypomniało mi się, że jak nasi dziennikarze jeździli tam, gdzie był Świr, to co chwila Świr wychodził na solówkę i tam a to zlał jakiegoś gościa z kontroli dopingowej, a to naszego kolegę Czerniaka z przeglądu na schodach, a to kogoś tam jeszcze chciał zrzucić ze schodów, a to Godlesiowi przylutował. No i kiedyś był taki wywiad, rozmówka w piłce nożnej, W każdym razie Świr powiedział, że on tak naprawdę to nie chciał lutnąć Godlewskiego, tylko chciał przylutować Zarzecznemu. No i taka śmieszna sytuacja, minął rok, dwa, może trzy. No i w którymś momencie na Legii w pubie patrzę, Świr stoi i ja tak podszedłem do niego i mówię: cześć Piotrek, podobno chciałeś tego mi przylutować, nie? To może teraz spróbuj, nie? <laughs> A on tak popatrzył na mnie, a ja byłem z takim kolegą, kafarem takim, który by wyglądał jak szef Wołomina Pruszkowa i jeszcze wszystkich innych mafii. <laughs> Naprawdę, byk potworny. No i tak popatrzył na mnie, popatrzył na tego kolegę, popatrzył na mnie i mówi: nie, nie, Paweł, nie, nie, to ja to tak wcale nie powiedziałem i wcale cię nie chciałem bić, nie. Ja mówię: dobra Piotruś, daruję ci. No i tak mu darowałem. Dobra, słuchajcie, Lech bez strachu. Natomiast smutna wiadomość, to właściwie ona powinna być w czarnych ramkach. Jagiellonia traci moc. Pamiętacie, że najpierw sprzedali tego do Legii, tego łysego, czyli Pazdana. Potem odpadli z jakimiś grubymi, takimi tłustawymi <laughs> Cypryjczykami. Znaczy tam no, nawet nie wiem, że tam jakiś był Cypryjczyk, no ale na Cyprze to się odbywało i nie oddałem strzału na bramkę. <laughs> A teraz Jaga sprzedaje Patryka Tuszyńskiego, czyli najlepszego strzelca, i Nikę Dżalamidze, czyli skrzydłowego. Tego akurat Gruzina to mi w ogóle nie żal. No i mają Mackiewicza. A propos, ktoś mi napisał, że Mackiewicz ma, bo wczoraj się martwiłem, że zniknął nawet z ławki rezerwowych, że ma bakterie w kostce. Nie wiem, co to są bakterie w kostce, ale no, jeżeli ma te bakterie w kostce, to miałem nadzieję, że można je jakimiś sterydami wziąć i pozabijać, prawda? Gorsze są bakterie w oku, bo można oślepnąć. To często dzieci po wyjściu z porodówek mają, niestety. No i ten, znaczy nie, że ślepną, tylko że mają te wirusy straszliwe. No więc dobra, no więc Jagiellonia sprzedaje tych piłkarzy, co oznacza, że to jest po prostu o tych następnych pucharach to chyba trzeba zapomnieć. A pamiętacie, że jak miał być nowy stadion, to w ogóle tam miała być galeria handlowa, miało się to wszystko tak kręcić i tak dalej, i tak dalej. No a teraz niestety trener Probierz będzie coraz częściej przegrywał, w związku z czym się będzie coraz bardziej frustrował, w związku z czym będzie coraz więcej z nim rozmów takich, w których będzie narzekał na wszystko i wszystkich. Trochę, trochę przykre, bo on traci w tym momencie warunki do wykonywania zawodu. No nie wiem, no zdawało się, że idzie to ku dobremu, a idzie to niestety w stronę rozsypki. No dobra. FC Basel, takie lekkie przygotowanie do jutrzejszego meczu. Ja tylko powiem, że tu jest rozmowa z Aleksandrem Freyem, z dawną gwiazdą FC Basel, w ogóle świetnym szwajcarskim graczem i Jedną rzecz muszę tylko powiedzieć, że w tej długiej, długiej rozmowie nie ma nic ciekawego. To jest po prostu coś takiego, że to jest coś takiego, jakby gadać z kimś, gadać, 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 gadać i właściwie niczego się nie dowiedzieć. Być może nudny jest ten Frey, a może dziennikarz mało dociekliwy. Natomiast jedna rzecz jest dobra, bo u nas często powtarzał się taki motyw, żeby zrobić ligę z 10 drużyn i z systemem czterorundowym. Ja pamiętam, że to najbardziej to promował Andrzej Strejlau, ale to, że na przykład Legia wygrała z Lechem 4 razy i tak dalej, i tak dalej. No teraz gra 3 powiedzmy, ale wygrała 4. No i ten Frey mówi, że w Szwajcarii niestety występujesz dla 7 tysięcy w Zurychu, 5 tysięcy w Aarau. No i gra się po 4 mecze w sezonie z tymi samymi rywalami. To trochę nudne. No proszę, to Frey mówi dokładnie to, co ja czuję w myślach, że to jest po prostu nudne, bo ciągle, ciągle oglądać tych samych ludzi to tak samo jak z tą samą babą. No, to kazirodztwo jest po prostu. To jest jak brat z siostrą. Także ten. Natomiast jest śmieszne, że ta Jaga sprzedaje liderów do, słuchajcie, zostaną zawodnikami, jak była kocham, że ja o takiej drużynie nie słyszałem nigdy w życiu. Çaykur Rizespor. Çaykur Rizespor. No więc ten <laughs> Çaykur Rizespor to jest, już w ogóle tu się nic nie zgadza, bo miało być tak, że 500 tysięcy jest euro za Dżalamidze i milion, ponad milion za Tuszyńskiego, to by dawało 1,5 miliona euro, czyli ponad 1,5 miliona euro, czyli 6,5 miliona złotych. A tu jest 5,5 miliona. To już widzę milion gdzieś, kurde, się już gdzieś wyparował. Gdzieś wyparował milion, albo się Maciej Wąsowski nie zna na rachunkach. Dobra. Du. Bartosz Bereszyński dobrze zaczął sezon. Aha, no wiecie, że on dobrze zaczyna sezon, dopóki dyskwalifikacja jakiejś nie ma. Także, a tak w ogóle to świetnie, świetnie, świetnie. Jak już my się zaczynamy zachwycać prawymi obrońcami bez dośrodkowania, to już jest naprawdę czas dzwonić po lekarza. Dobra, Lechia Gdańsk. W tym sezonie ma być walka o mistrzostwo. Na razie są rozczarowujące porażki. To ja wam powiem tylko tyle, że jutro już się dowiedziałem, że jest transmisja Lechia Juventus. No i tak sobie myślę, popatrzę jak Morata gra na Wawrzyniaka, albo jak Morata gra na Borysiuka, albo jak gra na Grzegorza Wojtkowiaka. To będzie dla mnie taki naprawdę fajny sprawdzian. Czy wozi ich po prostu jak chce, czy tego. Czy po prostu ten Morata trochę był moim zdaniem, znaczy w moich oczach, Przereklamowane. Dobra, Bartosz Śpiączka znowu bramę wali. Powiem wam tylko tyle, że ja tak jak zwykle jestem przedwczesny albo spóźniony, nigdy na samą porę, bo <laughs> Śpiączkę wziąłem do ustaw ligę wiosną. No to wówczas Śpiączka był w śpiączce, a teraz jak już go... A w ogóle żadnej drużyny jeszcze nie wystawiłem, będę musiał to zrobić. No więc jak go nie ma, bo nie mam drużyny, to Śpiączka punktuje i to jak szalony. Fajnie się chłopak nazywa. Ale jeszcze lepiej się nazywa gruziński napastnik, który jest blisko Korony Kielce i słuchajcie, on się nazywa Alaverdaszwili. Alaverdaszwili. To jest prawie jak ten słynny Kaumanawardze. Kaumanawardze. No więc się fajnie piłkarze nazywają. Pamiętam się parę stoperów, Siata Szmata. Albo pamiętam w ataku grał taki gościu, się nazywał Szaleniec. Szaleniec, fajny w ataku. Bardzo dobra, pozytywna wiadomość. Słuchajcie, Neymar rezygnuje z wakacji, chce medali. Mianowicie Neymar ogłosił, że chce wystąpić w przyszłe wakacje. Najpierw Copa America, który będzie organizowany w stulecie. Specjalna edycja na stulecie pierwszego turnieju będzie w USA i no, domyślam się, że zagrają również Stany Zjednoczone. A następnie w sierpniu w Rio de Janeiro odbędą się Igrzyska Olimpijskie. Neymar chce w swojej ojczyźnie zdobyć złoty medal. I pytanie, czy Barcelona da mu zgodę. I przypomina tutaj autorka Barbara Bardadyn, że Leo Messi w 2008 postanowił zagrać na Igrzyskach w Pekinie. No to wtedy co myśmy tak bojkotowali, a dzisiaj całujemy nogi każdemu Chińczykowi, żeby tylko chciał interes z nami zrobić. No więc już pomijam, że druga liga chińska rozmontowała Legię Warszawa. Druga liga chińska, to pytanie, co by z nami pierwsza zrobiła. No więc ten Neymar postanowił grać w Pekinie, no i Barcelona mu nie pozwoliła, a Messi sobie i tak pojechał na zgrupowanie. No i sąd rozstrzygał, czy może, czy nie może. Sąd przyznał rację Barcelonie, że ona ma prawo zwalniać albo nie zwalniać, ale Messi i tak sobie zagrał, bo Messi to Messi. No i oczywiście, jak możecie odgadnąć, zdobył złoty medal. No ale to inna sprawa, że tam grał z dzieciakami trochę, więc nie ma coś śmiesznego. Muszę wrócić do kolegi tego Venero. Pamiętacie Wilfredo Venero, nasz nowy ten Leon, siatkarz. Jak to niestety ten przemysł jest już coraz bardziej podły. Maciek Petruczenko, właściciel bardzo fajnej pizzerii, polecam wam wszystkim, La Provincia w Zalesiu. No więc słuchajcie, w Zalesiu Górnym.
No więc muszę wam powiedzieć, że <laughs> tu jest, że każda reprezentacja musi mieć w lekkiej atletyce swojego murzyna, tak to w cudzysłowie piszę, swojego murzyna, no bo my też mamy swojego murzyna, tego mamy, słuchajcie, Jareda Szczegółą przecież, nie? On biega maratony. No i pisze Maciej Petruczenko tak. Co ciekawe, Usain Bolt, to ten najszybszy Jamajczyk na świecie, wiecie, rekordzista świata, może być za chwilę osamotniony w reprezentowaniu Jamajki, bowiem jednego dobrego sprintera tego kraju, Jacka Harveya, 10 sekund na setkę, wyrwali Turcy, a kolejnych troje szybkobiegaczy, wicemistrzyni olimpijska tamtego, Shericka Williams oraz Andrew Fisher i Camellie Brown, ma już na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro reprezentować Bahrajn. Prawda, jakie to zabawne. Ciekawe, czy oni mówią też, że oni kochają Bahrajn, bo tam mają dziewczyny w tym Bahrajnie. Słuchajcie, śliczna dziewczyna siatkarka jest, nazywa się Karsta Love. Ale nie love jak miłość, tylko bardziej ten, love krowę. Więc ten. Czyli no nie przez V, tylko przez W. Śliczna, wysoka, piękna. Będę śledził rozgrywki siatkarek. Ja zresztą powiem, że najsłynniejszy w śledzeniu lig siatkarek to był Jacek Laskowski. Ale jak się okazało, że połowa siatkarek się w nim zakochała i nie chcą ze sobą grać, to musiał Jacek znikać. Jedną wziął tylko na pocieszenie. Słuchajcie, jest fajny alfabet wyścigu Tour de France, no ale w tym fajnym jest F jak Ferrari. F jak Ferrari, przeczytam ten. Doktor Michele Ferrari to człowiek, który stał za dopingiem wielu kolarzy. Odsądzany od czci i wiary, odsunięty od sportu lekarz wciąż jednak chętnie się udziela. Jeszcze przed Tour de France napisał na swojej stronie internetowej, że bardzo go cieszy zainteresowanie UCI, to ta federacja, motodopingiem. I tu patrzcie, motodopingiem. Dodał też, że wszystko dzieje się 10 lat za późno, a poza tym UCI szuka motorków tak, aby przypadkiem niczego nie znaleźć. I to jest ten motodoping, co będziemy czasami mówić, że te skubańce już im nie wystarczy, że mają przetoczoną krew kogoś innego, taką, która ma więcej tlenu, tylko jeszcze <laughs> mają w motorkach, w rowerach motorki, w ramie, w kołach, nie wiem gdzie to jeszcze. I te motorki po prostu w sposób niezauważalny dla nas wytwarzają energię, która pozwala tym gościom wjeżdżać pod górę. Motodoping, zapamiętajcie to. No jak ja bym miał też motorek w dupie, to też bym prawdopodobnie wszystko powygrywał. Dobra, już tu kończymy te gazetki, kończymy. W telewizji dzisiaj mamy wolne, natomiast Żygadło jedzie do Iranu. Słuchajcie, 36-letni rozgrywający. Łukasz Żygadło. To Żygadło to świetne nazwisko. A propos nazwisk, bo dzisiaj mieliśmy tego. Kauma na wardze, ten jest Żygadło. O, Żygadło. Tam jeszcze był drugi taki w kadrze siatkarza, ale już nie pamiętam. Też tak się Tak, też tak się nazywał zabawnie. No w każdym razie ten Żygadło w tym Iranie ma 100 tysięcy zarabiać. Ja tylko powiem, że będzie miał ciężko, bo tam jest raz gorąco dwa, że nie wolno nawet browca walnąć. Natomiast przeciwdziała temu pensja 100 tysięcy miesięcznie. Też bym chciał, mówiąc szczerze, aby nie wiem, czy ja bym za połowę nawet tam nie pojechał. Oczywiście żartuję, bo nikt by mi nie dał nawet kopa w dupę. Dobra. Lecimy jeszcze jakiś jeden hejcik, może coś pójdzie. O, Living Zombie, proszę, jakiś Jew. Nie wiem, po co mu ten Jew, ale niech se będzie ty Jew. Dobra. Nie. O, jak mocno zaczyna. Ja pierdolę. Cały poprzedni rok było jebanie na Legię, że przegrywa. Nawet jak wygrywa, to w beznadziejnym stylu. A teraz słownie, kurwa, dwa mecze w ładnym stylu wygrała. Jest polską Barceloną, że nudno będzie. Jakie jebane malkontentstwo. Jak 15 meczów z rzędu Legia wygra zacnym wpierdolem, to będzie nudno, ale dwa mecze to pierdnięcie komara jest i absolutne minimum wymagane od tej klasy zespołu. No dobra, ja to właściwie nie wiem, bo to jakiś bełkot diabła jest. Ty faktycznie Living Zombie jesteś, ale ja no nie wiem, czy wygra dwa mecze, czy 15 meczów, czy przegra. To ważne, że Legia to jest Legia i po prostu zawsze o niej się mówi. To już tak jak się mówi o Barcelonie i mówi się o polityce. Natomiast Legia to dwa mecze, to pierdnięcie komara. Ja muszę powiedzieć, że chyba wygrała Legia nawet już trzy mecze, bo dwa w lidze, jeden w pucharach. Nie, dwa w pucharach, to wygrała już cztery mecze. Wygrała już cztery mecze od czasu porażki w tym superpucharze, więc no rzeczywiście jest to nudne, no jak Boga kocham. Ja mówiąc szczerze, czekam, co będzie w Kukeci jakimś, Kukeci w Albanii, jak się domyślacie, kiedy Legia wróci z jakimś wynikiem średnim, to będzie, że tam szalona widownia nie pozwoliła rozwinąć skrzydeł i tak dalej, i tak dalej. Ja tylko powiem, że a propos Albanii, to byłem tam kiedyś z reprezentacją i nikomu, nikomu nie życzę. Kraj, w którym same bunkry, sama bida z nędzą i wszyscy nawaleni. Jedziemy przez lotniska w Tiranie, znaczy z lotniska do hotelu w Tiranie, jedziemy przez no taki kraj, jak powiedzmy, jakby się jechało przez Polskę, to my jedziemy przez Albanię autokarem i jest pole, na tym polu ogromnym kilkadziesiąt kobiet w białych chustach, takich strojach bielutkich, coś jak muzułmanki i motykami tam kopią, dłubią w takiej ziemi o kolorze gliny, takie coś, no bez sensu. No a jakieś 2 kilometry dalej, 3 kilometry, wioska, a w tej wiosce sklep. Tam chyba ta wioska się składa tylko ze sklepu i z tych bunkrów. Sklep, a przed sklepem tak leży ze 100 mężczyzn. Leży, siedzi w kucki i wali tam z flaszek jakieś browce i koniaki. No i ja tak Przy mnie siedziała przewodniczka taka albańska, ja mówię do niej, no tak ciekawie macie w tym kraju, bo tak te kobiety zapierdalają w polu motykami czy coś, a faceci od rana pod sklepem walą gorzałę. A ona taka na mnie patrzy, mówi, proszę pana, kobiety albańskie są szczęśliwe, że mogą pracować, bo kiedyś za króla praca kobiet była zabroniona i zakazana, one musiały siedzieć w domach, wychowywać dzieci, a teraz one są dumne, one dostały narzędzia pracy i one mogą budować przyszłość naszego kraju. No więc już sami wiecie, Legia jedzie do kraju, który jest pokręcony.